Cześć! Kojarzycie, jakie są najczęstsze argumenty przeciwko prawom zwierząt? I nie mam tu na myśli typowej rozmowy przy stole zastawionym mięsem i nabiałem, ale argumenty przedstawiane przez zawodowych filozofów. Czy zawodowy filozof wali prosto z mostu i przyznaje, że prawa zwierząt są mu nie po drodze na przykład do restauracji, w której będzie zamawiał pysznego schabowego? Jak się domyślacie, filozofia używa nieco bardziej złożonych argumentów. Na ile te argumenty wyrastają z pewnej wizji świata, na ile biorą pod uwagę naukę, jakie wartości za tym stoją i czy przyzwyczajenia kulinarne filozofa grają tu jakąś rolę, to kolejna sprawa. Dziś mały przegląd krytyki praw zwierząt i krytyki tej krytyki w oparciu o książkę profesor Doroty Probuckiej pod tytułem Prawa zwierząt. Pierwszy odcinek tej książki jest już na moim kanale, zrobiłam go w październiku 2021 roku. Link znajdziecie w opisie. I zapraszam do dzisiejszego odcinka. Peter Carruthers. Tylko racjonalne istoty mogą mieć prawa. Pierwszym przeciwnikiem praw zwierząt, którego omawia Dorota Probucka, jest brytyjsko-amerykański filozof Peter Carruthers, zwolennik teorii umowy społecznej Johna Rawlsa. Tutaj małe przypomnienie z ostatniego odcinka na temat teorii umowy społecznej. Teoria umowy społecznej amerykańskiego dwudziestowiecznego filozofa Johna Rawlsa jest jedną z wpływowych teorii moralności i sprawiedliwości. Teoria ta zakłada, że zasady moralności i sprawiedliwości muszą być ustalone między ludźmi w sposób bezstronny. Bezstronność zaś można uzyskać tylko pod osłoną niewiedzy. Czego negocjatorzy mają nie wiedzieć? Otóż mają nie znać odpowiedzi na pytanie, kim będą po opadnięciu zasłony. Większość filozofów podchodzi do tego w taki sposób, że zasłona niewiedzy dotyczy płci, rasy, zasobności portfela i innych cech dotyczących ludzi, ale nie gatunku. Zasiadający do negocjacji człowiek wie zatem, że jak zasłona opadnie, to pozostanie on człowiekiem. Innymi słowy, negocjator będzie główkować nad tym, jak ustalić sprawiedliwe zasady dla kobiet, mężczyzn, czarnych, białych, biednych i bogatych, słowem różnych ludzi, ale nie będzie się przejmować, jak ustalane zasady wpłyną na zwierzęta pozaludzkie, bo wiadomo, że żaden z negocjatorów po opadnięciu zasłony nie okaże się psem ani świnią. Peter Carruthers również rozumie teorię umowy społecznej w taki sposób, czyli wyklucza z równania gatunki zwierząt pozaludzkich. Peter Carruthers uważa, że umowa społeczna nie może uwzględniać zwierząt pozaludzkich. Według filozofa nie można włączyć zwierząt do wspólnoty moralnej. Dlaczego? Bo Carruthers uważa, że posiadanie uprawnień moralnych jest właściwe tylko dla tych, którzy będą aktywnie uczestniczyć w ustaleniu zasad umowy społecznej. A kto według Carruthersa może to zrobić? Tylko istoty racjonalnie myślące i działające. A skoro tylko ludzie spełniają ten warunek, to tylko ludzie mogą uczestniczyć w ustaleniu zasad umowy i posiadać moralne uprawnienia. Zatem możesz liczyć się moralnie tylko wtedy, kiedy rozumiesz, co to jest moralność i jesteś w stanie działać w oparciu o tę wiedzę. Carruthers uważa zatem, że zwierzęta pozaludzkie uprawnień moralnych posiadać nie mogą. Co z tego wynika? Ano to, że ludzie nie mają wobec nich jakichkolwiek obowiązków bezpośrednich. Według ustaleń poczynionych przez Carruthersa nie ma sensu mówić nie bij psa, bo robisz mu, czyli psu, krzywdę. I to jest złe moralnie. Takie stwierdzenie oznaczałoby, że masz jakiś obowiązek bezpośrednio wobec psa. Według filozofa takiego obowiązku człowiek nie ma. W świecie Carruthersa moralnie liczą się tylko ludzie. Zwierzęta mogą nabrać znaczenia dla człowieka tylko jako własność innego człowieka. Dla filozofa ma więc sens powiedzieć nie bij psa, bo zrobisz przykrość jego właścicielowi. Albo nie bij psa przy dziecku, bo przyczynisz się do złego wychowania dziecka i w przyszłości będzie skłonne robić krzywdę innym ludziom. Wyobraźcie sobie teraz, na jaką ochronę może liczyć pies bezdomny, którego ktoś postanowił zbić lub zabić po kryjomu, uważając przy tym, by żadne dziecko tego nie widziało. Nie mówiąc już o świni, z której zabicia oficjalnie cieszy się właściciel, który na tym zarobi i wszyscy oczekujący na kiełbasę. Wracając jeszcze do samej idei umowy społecznej, czy faktycznie musi ona dotyczyć tylko ludzi? Przypomnijmy, że w poprzednim odcinku poznaliśmy zwolennika umowy społecznej, ale równocześnie zwolennika praw zwierząt, filozofa Marka Rowlandsa, który twierdzi, że zachowanie bezstronności w umowie społecznej wymaga, by ludzie zasiadający do ustalania zasad sprawiedliwości brali pod uwagę możliwość, że po opadnięciu zasłony niewiedzy każdy negocjator może okazać się nie tylko kobietą czy osobą niebiałą, ale równie dobrze psem czy świnią. Rowlands podkreśla też, że prawa moralne nie muszą obejmować i chronić tylko aktywnych uczestników umowy, czyli takie osoby, które są zdolne do rozumienia moralności i sprawiedliwości. Według Rowlandsa to, że nie rozumiesz praw, nie znaczy, że nie możesz ich mieć. Czy niemowlę, człowiek z poważną niepełnosprawnością intelektualną miałby być pozbawiony praw moralnych tylko dlatego, że ich nie rozumie? Zatem jeśli możliwe jest sformułowanie umowy społecznej uwzględniającej takich ludzi, to możliwe jest również włączenie w nią zwierząt.
No właśnie. Przy okazji rozmowy o umowie społecznej i racjonalności znowu kłaniają się przypadki marginalne, czyli przypadki ludzi, którzy nie spełniają określonego warunku, który rzekomo pozwala oddzielić ludzi od zwierząt pozaludzkich. Bo jeśli upieramy się, że prawa moralne mają tylko mieć racjonalne istoty, to trzeba przypomnieć, że nie wszyscy ludzie są zdolni do racjonalnego myślenia i działania. Niektórzy czasowo, bo są na przykład niemowlętami albo zapadli na jakąś chorobę, inni stale, bo urodzili się z jakąś dysfunkcją, która uniemożliwiła rozwój mózgu w kierunku racjonalności. A takim ludziom przecież nie odmawiamy statusu moralnego, nie pozbawiamy ich praw moralnych. Mają cały czas prawo do życia, prawo do ochrony życia i zdrowia. Dlaczego więc mielibyśmy twierdzić, że świnia nie może mieć praw moralnych, bo jest niezdolna do rozważania moralności? Prawa zwierząt a racjonalność. Ale czy Carruthers, skupiając się na racjonalności, nie atakuje przypadkiem chochoła? Czy nie krytykuje kwestii, która w prawach zwierząt wcale nie jest postulowana? Czy w prawach zwierząt chodzi w ogóle o udowadnianie, że zwierzęta pozaludzkie cechuje racjonalność? Probucka podkreśla, że u większości filozofów argument na rzecz praw zwierząt nie jest budowany w oparciu o racjonalność zwierząt. Chodzi tylko o pewien poziom złożoności układu nerwowego. Najczęściej jest mowa o zdolności do odczuwania bólu, stanów przyjemnych i nieprzyjemnych, często też o pewnych zdolnościach poznawczych i zdolności do przeżywania emocji, intencjonalnego zachowania, polegającego m.in. na unikaniu stanów negatywnych i dążeniu do stanów pozytywnych. Carruthers chyba jednak odmóżdża zwierzęta. Zatrzymajmy się na chwilę nad poglądami Carruthersa na to, jak działają umysły zwierząt. Okazuje się, że są to poglądy naznaczone uprzedzeniem i niezgodne ze współczesnymi odkryciami nauki. Probucka podkreśla, że Carruthers jest przekonany, że zwierzęta pozaludzkie nie mają inteligencji, świadomości czy nawet zdolności do odczuwania bólu. Według niego posiadają tylko zestaw odruchów, a ból u zwierząt pozaludzkich to tylko somatyczna kontrola zachowań przez organizm nieświadomy swoich doznań. Wygląda trochę tak, jakby Carruthers na siłę chciał zwiększyć różnicę między zdolnościami umysłowymi człowieka a innych zwierząt, tak aby nawet kosztem zdeformowania faktów wzmocnić swój argument o tym, jak ważna moralnie jest racjonalność i jakimiż to bezmózgowcami są zwierzęta pozaludzkie. Ja dorzucę, że Carruthers najwyraźniej lekceważy chociażby deklarację o świadomości zwierząt pozaludzkich, oczywiście nie wszystkich, ale wielu gatunków. Chodzi o deklarację o świadomości z 2012 roku, która została ogłoszona przez neuronaukowców jako uwieńczenie konferencji na Uniwersytecie Cambridge. Konferencja dotyczyła świadomości u ludzi i zwierząt, zwierząt pozaludzkich.
Deklaracja ta nie oznacza oczywiście, że zwierzęta pozaludzkie mają zdolność racjonalnego myślenia, takiego jak przynajmniej część ludzi. Oznacza jednak, że niektóre zwierzęta są zdolne do myślenia i intencjonalnego działania. Z kolei badania dotyczące bólu wskazują na anatomiczne, fizjologiczne i behawioralne podobieństwo do człowieka. Rozsądniejsze więc jest założenie, że takie zwierzęta ból jednak odczuwają i chcą go unikać. Założenie o odczuwaniu bólu przez zwierzęta przyjmuje zresztą cała weterynaria, stosując przecież środki przeciwbólowe u zwierząt. Fałszywy argument z równi pochyłej. Na fali swojego przekonania o naturze zwierząt Carruthers przedstawia jeszcze jeden argument. Twierdzi, że jak uznamy prawa zwierząt, to będziemy musieli uznać prawa roślin, gór i ruin. Stosuje więc argument równi pochyłej. Trzeba jednak stwierdzić, że Carruthers stosuje ten argument nieuczciwie, bo już pierwszy element rzekomej równi pochyłej przedstawia przecież w sposób nieadekwatny. Pamiętajmy, że dla Carruthersa zachowania zwierząt to zbiór nieświadomych odruchów. Czyli pies w zasadzie jest jak roślina, góra czy ruina, tyle że zaopatrzona w nogi do nieświadomego przemieszczania się. Nawet jeśli myślenie jest najbardziej złożone u człowieka, to przyjmując do wiadomości teorię ewolucji, musimy też przyjąć do wiadomości pewną ciągłość w rozwoju mózgu u różnych gatunków zwierząt, a nie dokonywać jednoznacznych podziałów, jak chciałby tego Carruthers, i umieszczać człowieka na osobnym od całej reszty konarze drzewa ewolucyjnego. Jeśli polegamy na konkretach, czyli na centralnym układzie nerwowym i jego związku z myśleniem i odczuwaniem, nie grozi nam równia pochyła sugerowana przez Carruthersa. Nie będziemy rozciągać praw na wszystkie jak leci zwierzęta, a z nich na rośliny, góry czy ruiny. Carruthers, opisując zwierzęta jako monolityczną grupę de facto bez mózgów, chciał dać do zrozumienia, że prawa zwierząt są tak samo niedorzecznym pomysłem jak prawa roślin, gór czy ruin. Czyli że wysunięcie jednego niedorzecznego argumentu pociągnie za sobą kolejne równie bezsensowne pomysły. A okazuje się, że teoretycy praw zwierząt mają dużo bardziej zażyły stosunek z nauką i lepszą orientację na temat zwierząt niż sam Carruthers. Carl Cohen. Zwierzęta nie mają praw, bo nie rozumieją moralności. Amerykański filozof Carl Cohen mówi, że zwierzęta nie mają świadomości własnych roszczeń i nie potrafią odpowiadać na roszczenia cudze. Wobec tego zwierzęta nie posiadają praw. Co wyróżnia nasz gatunek w taki sposób, że mamy prawa, a zwierzęta ich nie mają? Idąc za Kantem, Cohen stwierdza, że mamy zdolność do formułowania moralnych zasad umocowanych w krytycznym rozumie i autonomicznej woli. Tylko ludzie mogą zrozumieć moralność i ograniczać swoją wolność, by nie łamać cudzych praw. Tylko w relacjach międzyludzkich prawa nabierają zatem znaczenia, a w odniesieniu do zwierząt są puste semantycznie, bo zwierzęta są amoralne. Cohen przy tym nie postuluje, tak jak Carruthers, że zwierzęta są tylko zbiorem odruchów i nie mają żadnych interesów. Cohen oddziela jednak posiadanie interesów od posiadania praw moralnych. Cohen powiada, że prawa muszą być respektowane przez innych, a interesy można mieć nawet jeśli nie towarzyszą temu żadne prawa. Na przykład wierzyciel ma prawo domagać się zwrotu długu, mimo że dłużnik ma interes w nieoddaniu pieniędzy. Interes w nieoddaniu pieniędzy nie generuje prawa do zatrzymania pożyczonej gotówki. Cohen mówi, że prawa są obiektywne i powszechne, a interesy subiektywne i chwilowe. Prawa to uzasadnione roszczenia. Zwierzęta mogą mieć interesy, ale według Cohena to nie pociąga za sobą istnienia żadnych praw. Najwyraźniej w związku z tym, że zwierzęta nie potrafią myśleć o moralności. Probucka w tym kontekście znowu przytacza problem tak zwanych marginalnych przypadków. Jeżeli warunkiem posiadania praw miałaby być umiejętność tworzenia i wypowiadania moralnych sądów, to przecież niektórzy przedstawiciele gatunku Homo sapiens, na przykład małe dzieci czy osoby chore, psychicznie, umysłowo ułomne, nie powinny być dysponentami żadnych uprawnień. Cohen jednak sprzeciwia się tej logice, twierdząc, że powyższe grupy ludzi mają prawa, bo bycie istotą moralną leży w naturze gatunku ludzkiego, więc wszyscy, również ci ułomni, są z natury istotami moralnymi. Z natury, czyli z DNA. Powstaje zatem pytanie, czy w sytuacji braku praw moralnych zwierzęta pozaludzkie mogą liczyć na to, że człowiek może mieć wobec nich jakiekolwiek obowiązki moralne? Według Cohena nic nie stoi na przeszkodzie i człowiek może mieć obowiązki moralne, nawet jeśli zwierzęta nie mają moralnych praw. Probucka zwraca jednak uwagę, że wtedy takie obowiązki stają się słabsze i zależne od wielu subiektywnych czynników, takich jak wrażliwość czy dobra wola. Probucka przywołuje przykład podany przez Cohena i ocenia go jako wątpliwy. Otóż mamy przed sobą cierpiącego szczura. Świadomość przeżywanego przez zwierzę bólu miałaby być podstawą do moralnego zaniechania przez człowieka tortur. Równocześnie pamiętamy, że w cohenowskim scenariuszu szczur nie ma żadnych praw. Probucka słusznie zauważa, że świadomość czyjegoś cierpienia nie musi inicjować powinności zaradzenia krzywdzie. Może stać się nawet przeciwnie, świadomość czyjegoś cierpienia może nawet stać się źródłem sadystycznej przyjemności. Raymond G. Frey, zwierzęta nie mają języka, więc nie posiadają interesów. Amerykański filozof Raymond G. Frey podważa istnienie praw zwierząt, praw w sensie uprawnień moralnych. Filozof twierdzi też, że zwierzęta nie posiadają żadnych interesów. To w skrócie, a teraz nieco szerzej. Dlaczego Frey odrzuca istnienie praw zwierząt i dlaczego mówi o interesach? Frey jako filozof jest utylitarystą, a utylitaryzm odrzuca istnienie praw zwierząt i praw człowieka.
Czy na odwrót. Praw zwierząt oczywiście jako teorii filozoficznej, nie praktyki społeczno-politycznej, a praw zwierząt jako jednego i drugiego. Frey wspomina kwestię interesów, bo komentuje temat praw moralnych w odniesieniu do dwudziestowiecznej koncepcji łączącej posiadanie uprawnień moralnych z posiadaniem interesów. I Frey pyta, dlaczego mielibyśmy uznać, że akurat interesy są podstawą posiadania praw. Równie dobrze mogłoby to być według niego inne kryterium, na przykład racjonalność, język czy wolna wola. Jeśli chodzi o interesy, Frey ludziom ich nie odmawia, ale zwierzętom pozaludzkim już tak. Z czego to wynika? Dorota Probucka wskazuje, że Frey ma mechanicystyczną wizję zwierząt, sprzeczną ze współczesnymi badaniami naukowymi. Zwierzęta według Frya są pozbawione jakichkolwiek mentalnych stanów. Nie posiadają żadnych preferencji ani przekonań, nie dokonują wyborów, niczego nie pragną, nie oczekują, nie pamiętają. Są tylko nośnikami podstawowych doznań, przyjemności i bólu. Wbrew wynikom badań neurologicznych Frey uważa, że zwierzęta pozaludzkie nie przeżywają bólu, nie są go świadome, nie mają więc interesu w tym, by bólu unikać. Frey uważa, że zwierzęta nie posiadają interesów, bo według filozofa interesy wiążą się z pragnieniami, a pragnienia ze zdolnością do używania języka i formułowania prawdziwych twierdzeń. Jak to wygląda? Przykładowo, jeśli potrafię, używając języka, sformułować prawdziwe stwierdzenie, że w mojej bibliotece nie ma książki X, to może pojawić się u mnie pragnienie posiadania książki X. A co za tym idzie, mam interes w zakupieniu książki X. Frey uważa zaś, że skoro zwierzę takie jak pies nie posługuje się językiem, to nie może sformułować twierdzenia, następnie mieć pragnienia i ostatecznie interesu. Według Frya pies jest co prawda zdolny do nieprzyjemnych doznań takich jak ból, ale nie przeżywa go ani nie uświadamia sobie tego. Jest tylko nośnikiem doświadczenia. Co to ma znaczyć? Tak jak już mówiłam, nie wiadomo, bo jak podkreśla Probucka, badania dotyczące bólu u zwierząt nie skutkują takim rozumieniem cierpienia u zwierząt, jakie przedstawia Frey. Filozof najwyraźniej jednak trzyma się swojej wizji i twierdzi on, że zwierzęta nie mają interesów, chyba że w takim znaczeniu jak roślina ma interes w otrzymaniu wody, a traktor paliwa. Frey niby nie wyklucza zwierząt ze wspólnoty moralnej, niby nie neguje ich zdolności do cierpienia, ale w zasadzie traktuje je jak maszyny i odmawia prawa do posiadania interesów. O prawach moralnych już oczywiście nie mówiąc.
Probucka kontrargumentuje tu, przytaczając krytykę poglądów Frya przedstawioną przez proponenta praw zwierząt, filozofa Toma Regana. Chodzi o rolę języka, która według Frya jest kluczowa w posiadaniu pragnień i interesów. Regan kontruje, mówiąc, że nie można wiązać interesów i pragnień ze zdolnością do posługiwania się językiem, bo jak można by wtedy wytłumaczyć zdolność małego dziecka do nauczenia się języka, skoro dziecko niewątpliwie posiada przecież pragnienia i przekonania, zanim nauczy się języka. Co więcej, oprócz niemowląt są też osoby z niepełnosprawnościami umysłowymi, które nie mówiąc, z pewnością przejawiają pragnienia, a co za tym idzie, posiadają przynajmniej podstawowe interesy, przejawiając akceptację lub jej brak dla różnych doznań, a także przejawiając preferencje. Kolejny filozof, Roger Scruton. Prawa moralne tylko dla osób. Brytyjski filozof Roger Scruton twierdzi, że tylko osoby mogą mieć prawa. Scruton stwierdza następnie, że tylko ludzie są osobami. Dochodzi więc do wniosku, że tylko ludzie mogą mieć prawa. Kim jest osoba według Scrutona? Osoba według filozofa posiada cechy takie jak racjonalność, samoświadomość, uczestnictwo w życiu społecznym organizowane przez werbalny język i polegające na ludzkiej zdolności do negocjacji, zdolność do zawierania kompromisu i zgody, możliwość kształtowania własnych postaw i projektowania przyszłości. Z osobowym wymiarem egzystencji związane są prawa i obowiązki. Scruton podkreśla, że prawa mogą mieć tylko ci, którzy mogą też wywiązywać się z obowiązków. Wspólnota moralna to zatem wspólnota osób posiadających prawa i obowiązki. I tylko ludzie są osobami, więc tylko ludzie mogą należeć do takiej wspólnoty, posiadać prawa i obowiązki. Probucka przy tej okazji ponownie podnosi kwestię przypadków marginalnych, czyli ludzi, którzy czasowo lub stale nie spełniają warunków bycia osobą, warunków przedstawionych w charakterystyce proponowanej przez Scrutona. Są to chociażby niemowlęta czy ludzie z uszkodzeniem mózgu. Tacy ludzie nie myślą racjonalnie, nie posługują się językiem, nie mogą zrozumieć i posiadać obowiązków. Czy Scruton chce im odmówić praw? Pytanie retoryczne. Co więcej, Probucka podkreśla, że Scruton tworzy szereg przesłanek ad hoc, z których wyciąga wygodne dla siebie wnioski. Dlaczego tak, a nie inaczej definiuje on osobę? Dlaczego uznaje, że prawa może mieć tylko ten, kto jest zdolny unieść ciężar obowiązków? Dodam, że i mnie przyprawia o gęsią skórkę myśl, że tylko wypełniając obowiązki mogę mieć prawa. A co w takim razie będzie ze mną, jeśli stanę się niepełnosprawna, jeśli zachoruję na demencję?
Probucka podsumowuje, że stanowisko Scrutona to forma współczesnego gatunkowizmu. Stanowisko to uznaje obiektywną wyższość cech posiadanych wyłącznie przez człowieka, takich jak myślenie abstrakcyjne, język werbalny czy złożona komunikacja. Wygodnie pomija oczywiście, że nie wszyscy ludzie cechy te posiadają, po czym cechy te są przedstawiane jako warunek konieczny życia moralnego i używane do deprecjonowania tych istot żywych, które akurat tych własności nie posiadają lub mają je rozwinięte w mniejszym stopniu. Tutaj dodam, że wiedzy o zwierzętach pozaludzkich warto zasięgać bardziej u etologów poznawczych niż u niektórych filozofów, którzy najwyraźniej nie chcą korzystać ze współczesnych odkryć dotyczących życia umysłowego czy stadnego zwierząt. I na koniec stanowisko Doroty Probuckiej. Dorota Probucka uznaje polską ustawę o ochronie zwierząt za postęp, ale równocześnie dostrzega jej wewnętrzną sprzeczność i ograniczenia. Postęp, bo ustawa mówi, że zwierzę nie jest rzeczą. Można więc myśleć, że ten akt prawny dokonuje tak zwanej dereifikacji zwierząt. Równocześnie jednak wiele zapisów tej samej ustawy traktuje zwierzęta jako rzeczy. Stąd sprzeczność i ogólne ograniczenia z tego płynące. Ustawa o ochronie zwierząt jest przykładem tzw. ochrony prawnej zwierząt, która stawia nacisk na interesy człowieka i nie jest efektywnym sposobem ochrony interesów zwierząt. Tylko odwoływanie się do praw podstawowych jest według autorki odpowiednim sposobem na zapewnienie zwierzętom skutecznej ochrony. Powinniśmy je wprowadzać do przepisów prawa, czyli dokonać ich pozytywizacji praw zwierząt. Myślę, że tutaj warto przytoczyć mocne słowa samej autorki, a więc cytuję. Odwoływanie się do praw podstawowych jest jedynym i zarazem skutecznym sposobem ochrony bezsilnych, czyli tych wszystkich, którzy są zbyt słabi, aby bronić samych siebie. Prawa w swej funkcji ochronnej podobne są do tarczy chroniącej zwierzęta przed różnymi przejawami represji. Tym samym wszelkie próby polepszenia losu istot pozaludzkich, jeśli mają być rzeczywiście skuteczne, powinny być oparte na dążeniu do konstytucyjnego przyznania im praw podstawowych. Zmiany ilościowe przeprowadzane w przepisach chroniących zwierzęta nie zreformują bowiem zastanej praktyki. Idea prawnej ochrony zwierząt jest zbyt wąska i nie dokonuje zasadniczych zmian w ich prawnym statusie. Domaganie się pozytywizacji praw zwierząt jest kolejnym etapem walki z instytucją niewolnictwa w ogóle. Zjawisko to oparte na relacji właściciel i jego własność, żywy inwentarz, nie posiada moralnego usprawiedliwienia, sprowadzając zarówno ludzi, jak i zwierzęta do poziomu rzeczy. Uznanie praw zwierząt oznacza rzeczywiste zniesienie wobec nich prawa własności, które obecnie legitymizuje ich wykorzystywanie.
Niewolnictwo ludzkie i niewolnictwo zwierzęce są pod wieloma względami podobnymi zjawiskami. Czarnoskórzy niewolnicy, podobnie jak obecnie zwierzęta, byli objęci minimalną ochroną prawną, która nie miała przełożenia na zastaną praktykę i stopień egzekwowania przepisów był znikomy. Zwierzęta, podobnie jak noworodki, małe dzieci czy chorzy psychicznie, ludzie umysłowo upośledzeni, nie muszą być świadome posiadania jakichkolwiek uprawnień. Nie trzeba wiedzieć, że dysponuje się pewnymi uprawnieniami, żeby rzeczywiście je mieć. Również niezdolność do werbalizacji praw nie może być wystarczającym argumentem na rzecz ich odrzucenia. Koniec cytatu. Podsumowując, w dzisiejszym odcinku przedstawiłam parę głosów krytyków praw zwierząt i krytykę ich krytyki. Wszystko to w oparciu o bardzo wartościową książkę Doroty Probuckiej pod tytułem Prawa zwierząt. Autorka omawia w niej krytykę praw zwierząt sformułowaną przez następujących autorów: Peter Carruthers, Jan Narveson, Carl Cohen, Raymond G. Frey, Roger Scruton. W moim odcinku przedstawiłam prawie wszystkich. Krytyka praw zwierząt najczęściej opiera się na wytypowaniu cech, które posiadają tylko ludzie i stwierdzeniu, że tylko dzięki tym cechom można posiadać prawa moralne. Ponieważ nie ma takiej cechy, którą posiadaliby wszyscy ludzie, a prawa człowieka przyznaje się jednak wszystkim ludziom, wygląda na to, że ostatecznie nie chodzi jednak o te cechy, tylko o ludzkie DNA. Zatem krytyka praw zwierząt rzekomo oparta o wybór cech jest jednak formą szowinizmu gatunkowego i polega na stwierdzeniu, że człowiek posiada prawa moralne, bo jest człowiekiem, a zwierzę pozaludzkie, niezależnie od tego, jakie cechy posiada, praw moralnych posiadać nie może, bo człowiekiem nie jest. Co więcej, często tym konstatacjom towarzyszy obniżanie faktycznych zdolności części zwierząt do myślenia, a nawet do doświadczenia bólu. Dorota Probucka regularnie wskazuje na przypadki marginalne, czyli grupy ludzi czasowo lub trwale nie posiadających zdolności typowanych przez krytyków praw zwierząt jako warunku niezbędnego do posiadania praw. Wskazywanie przypadków marginalnych nie ma na celu pozbawienie ludzi praw, lecz wskazanie, że wyśrubowane wymagania intelektualne nie mają etycznie sensu. Wydaje mi się zatem, że uznanie praw zwierząt byłoby ogromnie korzystne nie tylko dla zwierząt, ale także mogłoby wzmocnić ochronę wszelkich jednostek ludzkich i pozaludzkich, bo podnosiłoby wagę zdolności do cierpienia, zamiast skupiać się na racjonalności. Jeśli podobał Wam się filmik, zachęcam do polubienia, do subskrypcji kanału, do odwiedzenia mojego bloga. Również publikuję też na Facebooku, na Instagramie. Zachęcam do pozostawienia komentarza. Dzięki, do zobaczenia, cześć.